To nasze to była taka kawa bardzo taka dzieci pamiętam.
Tak. A ty dzieciątko Bobicko? Oj.
Ale nie wiem, czy tam, czy jakbym teraz brała kawę, to bym się nie zjadła.
Coś, taka była smak kawy, nie?
Bardziej kawowa, to taka mało kawowa.
Tak. Więcej mleka niż kawy.
Tak. No to takie jest.
W styczniu se pójdziemy.
Tak. A widzisz, bym jeździła busem i bym mnie tak nie.
No tak, no niby chciałaś tym busem jechać z powrotem, no ale mówimy, no jak już jesteśmy, nie jest tak późno.
No dobra, ale teraz mi noga boli już nawet do tyłu. Ale po jeszcze będę. To najpierw idziemy do tam obiad, potem pójdziemy do tego Franciszka.
Tak.
Ona kupowała swoje dzieci.
Tak, bo potem
Faktycznie jak założę dwie skarpetki, to może nie będzie mi tak dobrze.
No, nie będziesz tak czuła.
No, a teraz to nie mogłam nawet założyć tych skarpetek, bo jak założyła te skarpetki, to bym się zagotować. A później będzie chłodniej. To... Ale Giewont, a dlaczego ten Giewont zawsze jest za mną?
Nie. No nie zawsze.
A te wielkie są już takie czerwone, nie?
Trochę tak.
Bardziej czerwone są te w październiku. Ale gorąco, nie?
Tak.